No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Frinu i dzisiaj sobie zagramy Dravenem na midzie. Jest to kolejny czempion naszej ukochanej, najlepszej, zajebistej serii Z do A i problem jest taki, że ja nie wiem na O, na Lee Sina, dobra, pięknie. Na Lee Sina to można grać Dravenem, bo Draven to po prostu... Jak grałem nim na topie, w ogóle jest jakiś gościu, co tam Dravenem na topie wbił jakąś wysoką dywizję, no to Dravenem właśnie można grać na takie melee czempiony i po prostu ich obijać i będzie koks totalny. Dawaj, naciśnij drugie Q. Nie naciśnij, bo się boi. I to jest Ahri na AD carry, spoko, spoko.
Doesn't get better than this.
I Kennen na topie, okej, dobra, już widzę wszystko. Trzeba go obijać, ja tutaj wam pokazuję runy, widzowie, że gram sobie pod Lethal Tempo i w sumie chyba mogłem Ignite'a wziąć, ty, jakbym miał Ignite'a, to on by już padł na drugim levelu. I to jest też moja pierwsza gra, także <laughs> jak coś będę grał słabo mechanicznie, no to bliska, nie obrażajcie się, bo czasami tak wychodzi, że jak grasz pierwszą grę, to wiesz, no, grasz jak gówno. Ja mam tak zawsze. Jest już Kayn, ja ich chyba mogę zrobić 1 na 2. O kurde, nie mogę.
No following these footsteps.
Chyba mogłem. O, ja pierdzielę, jestem boosted, kurwa. Dało radę zrobić, patrzcie na te loły. Holy shit. Dobra, jestem mad dzieciaczek teraz, nie? Dostałem z tego Q od Lee Sina, to czuję się naprawdę strollowany.
Places to go, me to see.
<clears throat> Chujnia, ale dobra, spokojnie. Lee Sin ma <laughs> 3 minionki dopiero sfarmione. Nie ma problemu. Myślę, że i tak uda się zaorać. W ogóle to też dziwne. Kejnik. O, dobra, smajcik poszedł. Pięknie, pięknie. Dobra, więc mój dżungler będzie do przodu. Więc chyba wygramy tą gierkę, nie wiem, my mamy 3 AD carry w teamie, także team kompowo może to być <laughs> naprawdę średnia gierka, ale my się jakoś tym za bardzo nie przejmujemy, przeciwnicy mają Ahri na AD carry, co ja będę w ogóle gadał o team kompie, widzowie. Ja tutaj będę po prostu cisnął tego Lee Sina niemiłosiernie, czaisz? Ja chcę, żeby on nie miał więcej niż 10 farmy, nie wiem, czy mi się to uda. Myślę, że nie wiem, ja mam przynajmniej takie zadanie, żeby jak najpóźniej Lee Sin dobił 10 farmy i możecie napisać w komentarzach, jak myślicie, kiedy uda mu się to dobić. Ja obstawiam, że dam sobie taki challenge, żeby, nie wiem, tak z jednej strony optymistycznie, z drugiej strony realistycznie, nie wiem, może do 7 minuty w sumie, bo jak on będzie podchodził, to właśnie będę go starał walić się na łeb po prostu.
I got I have the best.
I ostatni autos, pięknie. I dalej ciśnie na <laughs> 5 minionkach. Tylko muszę to teraz szybko przypuszować, bo jak on wróci na mida, to dostanie tą całą farmę i niestety mój challenge nie będzie zbyt dobry. Ale okej, czwarta minuta, on ma 5. <laughs> Także zajebiście i się cofam do bazy. Myślę, że będę taki typowy buildzik dla Dravena.
budował, czyli Eclipse, Essence Reaver i tak dalej, ale kurczę, chciałem na początku buty kupić, ale stwierdziłem, że ten item mi daje tak dużo na Dravena. O kurde, i chyba koniec challenge'u. On ma już 8 farmy. Ja pierdzielę, ale duży wave'ik. Dobra, chuj. <laughs> To by było tyle z tego challenge'u, ale ja też sobie dałem wczoraj challenge, żeby na klatę pobić rekord i mi się udało, widzowie. <clears throat> Bo miałem kiedyś, nie wiem, 4 miesiące temu próbowałem zrobić maksa na klatę, zrobiłem 75 i teraz zrobiłem 85, chociaż nie, nie 4 miesiące temu, kurczę, nie wiem, może jakoś 2, coś takiego, nie jestem dokładnie pewny, ale progresik jest, co nie? Z 75 na 85 to jest dla mnie bardzo fajnie. Mój kolega się zdziwił, bo mój kolega, no my jakby, no praktycznie w tym samym momencie zaczęliśmy chodzić na siłkę. O kurde, nie wierzę, że to zrobiłeś, byku. Nie, proszę. Ja pierdzielę, jakim jestem gównem. O, ja... Jebać mnie. Bez kitu. Co ja robię tym Dravenem? Przepraszam, widzowie, że to oglądacie. Jezus Maria, jeszcze Kaning. Dobra, mamy go. Ja jestem tragiczny. Jasny chuj, ale dobra, jest skillek. <laughs> Nawet dwa. Dziękuję ci, Rakan. To mi się podoba. Roamujący support to jest coś, co po prostu <clears throat> mi się podoba, jeśli gram na midzie. No chyba że przeciwny support roamuje, no to wtedy to jest naprawdę katastrofa. Jeśli gracie supportem, roamujcie dużo. Ten ziomek to jest mój widz, także myślę, że kiedyś mnie posłuchał, jeśli o to chodzi. Czy ten ward przejdzie? Przeszedł, dobra. Gigachat. Więc tak. A, wezmę sobie berserki, dobra. Normalnie bezpieczniej to byłoby lifestealka sobie wziąć, ale ja cisnę tego Lee Sina. Także postaram się go cisnąć jeszcze bardziej. No dobra, no Lee Sin, powiem wam tak, za bardzo optymistycznie poszedłem, ale i tak ma trochę mało farmy, 23 w 6 minucie 40 sekundzie. Nie jest za dużo, ale ja i tak chcę go walić, widzowie. No i ja z moim kolegą to mamy taki... Kurczę, w sumie ja trochę wcześniej zacząłem, nie? Ale on jest bardziej masywniejszy, to myślałem, że będzie miał więcej siły, ale 85 nie zrobił. Zrobił 80 maksymalnie. W ogóle my mamy dziwnie, my mamy taki przeskok o 5 kilo, bo talerze to my mamy 2,5 najmniejsze, także jak chcemy jakiś przeskok, no to właśnie o całe 5 kilo trzeba, wiecie, o co chodzi. Dobra, ładnie. Jakaś tam asysta, zawsze coś, czyli będą dalej walić? No to mi się podoba taka agresja. Dobra, mój teamek jest naprawdę pokczempowy. Pięknie. Żałuję tego, co się stało w early. Oj. Ja mogę ultnąć w sumie.
Żeby killa podjebać. <laughs> <laughs> Sobie zdałem sprawę, że on na chillku wygra. Ale dobra, dawaj killa. Mnie to nie wkurwiaj, <laughs> widzu. W ogóle w poprzednim odcinku z-a powiedziałem, nie wiem, tak for fun, że jebać widzów, bo intują coś tam, coś tam, nie? I dostałem komentarz, jebać widzów? Ale traktujesz swoich widzów coś takiego, życzę dalszego rozwoju, tak sarkastycznie, nie? Ale takie ja pierdzielę. To był żart! <laughs> Jebać widzów to było żart. Moi widzowie wiedzą, że jak powiem jebać widzów, to jest żart. Wy też mnie tam jebiecie, także wszystko jest normalnie dobre. Jak w kalejdoskop... O kurde, ty... Nie no, można to ograć, jak najbardziej. Ja to ogrywam. Wszystko postaram się zdodżować. Dobra, dobra. Ale ta Ahri jest useless. Ta Ahri jest mega useless pod AD. <laughs> No nieźle. Triple kill. Dobra. Gituwa. Nie wiem, co się stało. <laughs> Po prostu wbiłem się w środek i tripla zrobiłem. Nie no, Draven jest mega silny, naprawdę. Ja wstawiłem odcinek, jak miałem to, że jak wyjdę z... Jak to było? Jak wyjdę... Jak wbiję... Jak to było? Jak wyjdę z Golda, to skończę stream, no tak to się nazywało. Kurczę, już nawet zapomniałem, nie? O kurde. Aj! Electrocuta mi strzelił z Ignite'a, ale unlucky. Szkoda, bo Rakan już by mi dał shielda i byłoby gituwa. No i miałem tą serię, że jak wyjdę z Golda, znaczy serię, to był jeden stream. Jak wyjdę z Golda, to skończę stream. Trwało to 27 godzin. I właśnie zagrałem Dravenem na AD Carry i kurde, chyba 30 killi zrobiłem w 20 minut. I wstawiłem to na kanał i dałem, że Draven jest broken, bo swoją drogą jest broken. No kurczę, Draven naprawdę nim grają teraz i orają potężnie. Jakby... O jejku. Dobra, chyba będzie na środku, co? A, kliknąłem wcześniej R-kę, żeby wróciło, ale niestety. Kurczę, był bardziej po prawej stronie, szkoda, ale... Na spokojnie. Ja i tak mam jeden item. Jeśli chodzi na midzie, to jestem totalnie do przodu. A jak ogólnie na mapie wygląda? No mój AD carry też jest mega dobry. <clears throat> No ten ziomek ma diamenta, także nie wiem, jakie rangi mają przeciwnicy, bo coś OPGG się buguje. Strona, gdzie po prostu sprawdzasz rangi przeciwników. Ja sobie sprawdzam tak z ciekawości, żeby wam mówić na przykład, nie? Że nie wiem, na przykład ten Lee Sin jaką ma dywizję, ale właśnie nie mogłem sprawdzić, bo coś OPGG się wywaliło. Ale mam w teamie diamenta, także... <laughs> Czemu ja z niczego nie trafiam, nie wiem. Moje skillshoty <laughs> są beznadziejne w tej gierce.
No to jak ta Vayne jest z dosyć wysokiej dywizji, to myślę, że przeciwnicy też mogą być. No bo tak to by miało sens, nie? Ja na tym koncie też mam jakąś platynę 3 albo platyna 2 już. Także no przeciwnicy to nie są jakieś brązy, silvery, jak mi wszyscy piszą w komentarzach. Tak to nie jest, widzowie. To jest smutne trochę, że Lee Sin trafia AD carry skill i się boi wbić, nie? <laughs> Ale z drugiej strony, no ja mam taką przewagę. No, boję się pod turecikiem farmić. Ja daję tego warda na Raptorach właśnie dlatego, bo tutaj Kejnik, o, dziękuję ci, Rakan. To mi się podoba. Jeśli gracie supportem, ja to będę podkreślał w każdym odcinku, bo to jest mega istotne. Jeśli gracie supportem, schodźcie na mida, schodźcie byle gdzie. Nie trzeba być ciągle przy AD carry 24/7.
Your team has destroyed a turret.
Dawaj, dawaj, autos.
An enemy has been slain.
Dobra. Ja mam już cały item, nie? Ja pierdzielę. Ja nie mam E, żeby mu ulta przerwać. O nie. Mam ghosta. Nie, kurwa! Dawaj, ghost się resetuj. Dobra, flashuję.
Slain.
O chuj. Okej, git. A nie, nie git!
Has been slain.
<laughs> To nie jest dobre, co ja robię. Ja pierdzielę, to nie jest dobre, co ja robię. Jak ja failuję! Jak... Nie, ja powinienem jakąś gierkę rozgrzewkową zrobić, naprawdę, bo to jest niedopuszczalne, żeby Dravenem grać jak gówno. Jest 16:53, ja wstałem dzisiaj o 14:30, nie wiem, jak to się stało. Grałem z kolegą w Valoranta. W ogóle to jest dziwne, bo ja grałem dużo AimLaba, nie? Ja kiedyś grałem dużo AimLaba, później przestałem i jakoś się stwierdziłem, że chcę sobie pograć Valoranta z kolegą, bo ja solo nie gram, mi się solo nie chce. Właśnie z kolegą, z którym też chodzę na siłkę, nie? To jest Maciek, to ja będę mówił z Maćkiem po prostu. To z Maćkiem graliśmy sobie Valoranta, no i grałem jak gówno ogólnie. Naprawdę tak beznadziejnie, że stwierdziłem, ej, chodź <laughs> zagrać Fall Guysy, bo to jest <laughs> pojebane po prostu, nie? No i, ale jak wczoraj sobie graliśmy, to właśnie była gituwa totalna. I naprawdę mi siadało i się cieszę w chuj. Nie wiem, może kiedyś jakiś odcinek z Valoranta czy coś takiego. Ja chciałem coś powiedzieć, ale nie wiem, ja gadam o wszystkim i tak naprawdę nie wiem, co ja mówiłem 5 sekund temu. Ja tak mam ciągle, jak coś nagrywam. Znaczy nie tylko muszę nagrywać, nawet na streamie. Ja gadam o jakichś totalnie randomowych rzeczach i mi widzowie piszą, weź nie gadaj o randomowych rzeczach, tylko... No bo ty grasz w Lola, to nie wiem, no chujowo się ogląda, bo gadasz o randomowych rzeczach, a ktoś mu odpowiada, ja właśnie lubię, jak on pierdoli bez sensu.
A ja wtedy takie miło, <laughs> czy coś takiego. Nie wiem, czy ja gadam bez sensu, widzowie. Ja mam na imię Hubert, a Huberci, Hubertowie, jak to się mówi? Nie wiem. Huberty mają w swojej naturze właśnie to, że nigdy nie zamykają gęby. Coś takiego słyszałem, taki opis właśnie, <laughs> taki lore hubertowy, <laughs> że nigdy nie zamykają gęby. Tylko niby do YouTube'a jakby to się trochę sprawdzało, bo dużo gadam, no to jakby w życiu tak nie jest, bo jestem takim maksymalnym introwertykiem, naprawdę. O, ja pierdzielę, dobra, ginę. No nie spodziewałem się tutaj tyle typów. <clears throat> Trochę zgridowałem. Jakoś, nie wiem, no jak sobie nagrywam, to się nie patrzy na minimapę, się nie skupiam. No chyba, że nie wiem, jakiś poradnik nagrywam. Właśnie, muszę nagrać poradnik do Wladimira. Nie wiem, kiedy to zrobię, bo jest 16:56. Ja wstawię ten odcinek, nie wiem, czy zdążę na 18. Później jeszcze bym z dziewczyną pospędzał czas, bo my oglądamy Wyspę Totalnej Porażki. W sumie już teraz plan Totalnej Porażki, bo to jest drugi sezon. I naprawdę się to dosyć przyjemnie ogląda. O ja pierdzielę. Ale co się stało, że ja tyle gadam na tym odcinku, nie wiem. Napiję się wody. Dobra, fajnie. 11 level. Nie, no i tak jestem nafidowany. Myślę, że Draven to jest taki champion, że jak na początku będę nafidowany, w sumie tak jest chyba z większością championów, tak szczerze. <clears throat> Ale jestem na początku nafidowany, później sobie trochę pointuję, no to myślę, że dalej będę w miarę useful. Znaczy useful na pewno będę, no kurczę, ja mam 9-4. Najwięcej farmy chyba w gierce, nie? Ta. Także nie ma opcji, że coś się tutaj złego stanie. Cofnę się na spokojnie po item, nie ma co. <clears throat> No i tak, 8, później właśnie pooglądamy i gdzieś o 20, o 20:30 ja będę dopiero co jechał na siłkę. Holy shit. No to wrócę jakoś o 22:30 może, coś takiego? No i nie wiem, no bym Valoranta <laughs> jeszcze pograł w sumie. Mam taką ochotę teraz pogrywać trochę Valosia. <clears throat> Bo ja gram Yoru. Yoru to dla mnie najlepszy czempionik, widzowie. Jakoś mi po prostu nim siada. Dobra, wezmę Reda. Redzik należy oczywiście do lepszego AD carry, do najlepszego w sumie w tej drużynce. Ale widzę, że teammateci to też sobie radzą bardzo fajnie. Więc myślę, że będzie GG. Ta Vayne to totalne oro robi. Tak samo. Tak samo jak ja. Nie no, ja większe robię. O, ja mam więcej killi. Jedną więcej asystę. Tam dedy się nie liczą.
<clears throat> No jak masz więcej deadów, to też większa rzeź jest dookoła ciebie. Także no. Better AD carry <laughs> jest. Nie no, żartuję, żartuję. W ogóle jakim cudem ja dopiero co wbiłem 12 level, a Vayne ma już 12. Jak ja grałem solo na midzie. Nie wiem, ale w sumie też Rakan dużo roamował. To też może z tego wynikać. To tam jest Herald, ja w ogóle nie zauważyłem, ale rozwalam go na chillku. Dobra, to nie był kryt, nie? I mu strzeliłem. O, to był kryt. <laughs> Ja pierdzielę, no Draven. Masakra. Potężny jest.
Slain an enemy.
Dobra. Spuszuję to. To jeszcze żyje Ahri Kennen. Kennen na topie, Ahri na bocie. Dobra, wezmę sobie turecik na spokojnie. W ogóle nie wiem, co się stało, ale mi się strasznie znowu farma poprawiła. Bo ja mam coś takiego, że mi stopniowo jakby farma się polepsza. No i teraz właśnie, nie wiem, no po prostu się polepszyła, nie wiem, jak to opisać. Na przykład jest właśnie 18 minuta, ja mam jakoś 160, kiedyś było 140, coś takiego. I to nie jest tak, że ta jedna gierka jest przykładem, tylko właśnie. O kurde, jaka wbitka. Tylko ten jest w miarę tankowaty, znowu anulowałem autosa. Ja pierdzielę, znowu autos. Ten jeszcze przy. O, jest! <laughs> Dobra, nice. Udało się Lisinka strzelić. No, ten nie jest aż taki tankowaty. Dzięki, Rakan, że się poświęciłeś.
Page.
Giga chat z twojej strony.
Ally has been slain.
<clears throat> Okej, o, Kennen, czy ty masz ulta? Ja bym się chciał wbić mimo wszystko w ciebie. Dobra, to jest dobra wymiana. Wszyscy mają tabi, no w sumie się nie dziwię. My jesteśmy full AD. <laughs> To jak nie bierzesz tabi, jeszcze mamy 3 AD carry, to jak nie bierzesz tabi, to trolujesz. Nawet jak jesteś właśnie takim Kennenem, tak myślę. <clears throat> No tabi to mega kontrują wszystkich AD carry. Ja się nie cofnę do bazy jeszcze. Jak dobiję 500 golda, to wtedy można popróbować. No i dostałem z tego. O, flashuję. O! Dobra, mat. Dobra, git. To mi się podoba. Nie no, nie mogę tak greedować. Ja przybejtuję do teammateów. No ja potrzebuję. O, ładny flaszyk. Chyba Vel'Koz też odflashował. Ulti za 7 sekund. Dobra, ładnie, ciśnij! Mogę killa, please?
Destroyed a turret.
A, za daleko byłem. <laughs> Dobra, spoko, spoko. Mogę już w sumie kupić Infinity Edge. Ja pierdzielę, ten Vel. On ma 0,11, a tak ciśnie. Dobra, cofka. Vayne pada od Ahri AD carry. Ta ma 5-2. Co się dzieje w tej gierce? Więc tak. Ja nie mam Doran Blade'a. Boże, <laughs> ja zapomniałem, że go nie kupiłem, ale jestem głupi. O Boże. Dobra, jeszcze mogłem zrobić coś takiego, żebym zultował jakiegoś wave'a na midzie i miałbym Infinity Edge.
Ja nie myślę czasami, widzowie. Nie pytajcie. Po prostu czasami mózg jest wyłączony. Zdarza się każdemu. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, który się mózg wyłączył. Tak jak na przykład mi teraz. Report Kayn AFK. Kanye West. No tak odpiszę. Dobra. Co my możemy zrobić? O, jednak Kayn nie awczy. A, dobra. Awczy siedzi sobie na respie i pisze. Myślałem, że DC zrobił czy coś takiego. Wiesz co, ja tam idę do ciebie. Mordo. Dobra, te moje toporki. Dobra, pięknie. No, mój damage jest duży. Co tu dużo mówić. Niby ma te tabi, ale mój damage jest po prostu zbyt ogromny, ziomek. Darius? Spoko, pomaga Merkom. Dobra, dwóch trafiłem dwa razy, ale niestety to nie wystarczyło. Idę tutaj. Nie mam trinketa niestety. No, tego Kayna by się przydało. No kurwa. O! LOL! Co on nie trafił? Nie trafił tego czerwonego kwiatka, czy go nie ma po prostu? A, nie ma, okej, dobra. Nie wiem czemu jest taki bug wizji w tym, chociaż w sumie powinno być, bo nie masz... W LoLu jest coś takiego, że jak nie masz wizji na środek czegoś, to po prostu nie widać jakby zmianę tego. Nie wiem, jak dasz Veigarem jak Gragasem, o, Gragasem to w sumie lepsze. Jak dasz Gragasem Q w ścianę, to przez to, że środka nie widać, to nie widać też beczki. Wiecie, o co chodzi. Z Q. A z Veigara tak samo. <laughs> No nie ma counterplaya niestety. Ziomeczku już na mnie. 15-4. Potężny oro. Nie, Draven nam idzie. Może być jakoś właśnie grany, ale tylko na takie mele czempiony. Myślę, że każdy ręcz to po prostu go ora. Albo na Wladimira w sumie też może być dobre. Bo Wladimir ma mały ręcz. Draven też w miarę mały, ale chyba większy trochę. O. Dobra, Arina Dekery. To nie za bardzo chyba, co? <laughs> Ja tego ghosta mam, ale jakoś nie widzę sytuacji, gdzie mogę to użyć. Ja mam 4000 golda. Ja pierdzielę. 4 koła, byku. <clears throat> WP Draven, THX czy coś. Arina AD Carry mnie docenia. Czuję się zaszczycony. Nie no, w sumie możemy za chwilę skończyć tę gierkę. Po prostu. I się nie będę cofał po Infinity. Bo niby ten Kayn awczy. Chociaż nie awczył, bo wtedy był na topie. To było dziwne. <clears throat> Dobra, push, push, push. A, poddali się. Dobra, widzowie. To by było na tyle z tego odcineczka. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. Czekajcie na następne odcinki. Uśmiechnij się, byczku, bo masz naprawdę super uśmiech. Siema, siema, pa, pa.